Każdego dnia, każdego ranka, jeżeli pozwala na to pogoda, w Kapadocji zaczyna się parada balonów. Właśnie o wschodzie słońca, a raczej cały proces zaczyna się jeszcze przed brzaskiem, przed świtem. I oto, i oto mamy tak piękną, po pierwsze, piękną Kapadocję, znajduje się teraz w Dolinie Miłości, i piękną panoramę. Balony, które latają. Maksymalnie ich może lecieć sto pięćdziesiąt, bo więcej jakby się nie mieści. Dzisiaj leci około siedemdziesiąt, tak na moje oko, <laughs> kobiece oko. I jest naprawdę cudownie. Z tej strony kamera może nie pokazuje tego tak cudownego miejsca, ale zaraz odwrócę kamerę i zobaczycie, co na Was czeka, jeżeli przyjedziecie do Kapadocji. Wioletta Ewa Zarudzka dla telewizji Travel T V. Zobacz, gdzie pojedziesz.